Foton to malutki posłaniec wszechświata, który przenosi energię z gwiazd, zapala nasze lampy i tworzy samo pojęcie świata widzialnego. Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że to po prostu cząstka elementarna, ale za tym słowem kryje się cały kosmos zagadek. Nie ma masy spoczynkowej, ale jest w stanie popychać materię ciśnieniem światła. Porusza się zawsze z tą samą prędkością, jakby podlegał wszystkim prawom natury, ale jednocześnie może zachowywać się zarówno jak cząstka, jak i fala, wybierając swój wygląd w zależności od tego, jak na niego patrzymy. Naukowcy od ponad wieku badają tę nieuchwytną cząstkę. Od pierwszych eksperymentów Plancka i Einsteina po najnowsze badania elektrodynamiki kwantowej. Jednak im doskonalsze są urządzenia, tym wyraźniejsze jest poczucie, że znane nam schematy są jedynie płaskim obrazem głębszej rzeczywistości. Najnowsze modele sugerują, że foton może posiadać wewnętrzną strukturę, ruch wirowy, a nawet własną architekturę. Nie jest to już tylko gra wyobraźni, ale dane z rzeczywistych eksperymentów. Właśnie dlatego zagadka fotonu tak fascynuje fizyków i miłośników nauki. Za skromnym słowem kwant światła może kryć się klucz do zrozumienia energii, przestrzeni, a nawet samej tkanki wszechświata. Rozgryzienie, jak naprawdę wygląda foton, oznacza zbliżenie się do tajemnicy, która określa światło każdego świtu i blask odległych galaktyk. Wyobraź sobie maleńki świat, w którym wszystko wrze, drży i mieni się energią. Świat atomów i ich niewidzialnych powłok elektronowych. To właśnie tutaj, w tym mikroskopijnym teatrze, rodzi się foton. Jego pojawienie się to nie tylko impuls energii, jak mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. To cała drama na poziomie kwantów, gdzie działają prawa, które mogą zaskoczyć nawet najbardziej zaawansowanych fizyków. Wszystko zaczyna się od wzbudzonego atomu, gdy elektron otrzymuje energię, czy to od ogrzewania prądem elektrycznym, czy od zderzenia z inną cząstką. Tymczasowo przeskakuje on na wyższy poziom energetyczny, ale natura nie toleruje niespłaconych długów. Elektron dąży do powrotu do swojego zwykłego stanu, jakby zsuwał się z napiętej struny. W momencie tego skoku w dół nadmiar energii nie znika w nicości. Gromadzi się w gęstą grudkę, kwant światła, nasz foton. Proces ten nazywamy emisją i to właśnie on uruchamia fale świetlne. Od blasku gwiazd po światło ekranów naszych smartfonów. Jednak najnowsze badania pokazują, że narodziny fotonu to nie tylko wyrzucenie energii na zewnątrz, ale znacznie bardziej złożony i piękny proces. Naukowcy przypuszczają, że w pierwszej chwili emisji foton może zachowywać się jak maleńki wir. Może on zawirować pole wokół siebie, niczym miniaturowy huragan w oceanie próżni.
W elektrodynamice kwantowej istnieją modele, w których foton powstaje nie jako gotowa cząstka, ale jako zakręcone wzbudzenie pola elektromagnetycznego. W tym przypadku nie odrywa się on od źródła natychmiastowo, ale stopniowo formuje się jak wir w wodzie, nabierając stabilności i prędkości, aż stanie się samodzielnym podróżnikiem w przestrzeni. Niektóre eksperymenty sugerują nawet, że foton może mieć specyficzny charakter rotacyjny od momentu powstania. Na przykład badania nad orbitalnym momentem pędu światła pokazują, że promieniowanie może mieć skręconą strukturę, tak jakby atom w momencie emisji nie tylko wyrzucał energię, ale nadawał jej obrót, skręcając ją w spiralę. Oznacza to, że foton może pojawiać się nie jako gładki strumień energii, ale jako cienki wir energetyczny, niosący w sobie ślad samego źródła. Taki obraz radykalnie różni się od powszechnego wyobrażenia o fotonie jako bezkształtnej, kwantowej kulce. Jeśli te teorie się potwierdzą, narodziny fotonu trzeba będzie opisywać nie suchymi formułami, ale żywymi obrazami, jako proces, w którym kwant światła rodzi się w tańcu pól, spiralnie wyrywa się z atomu i zabiera ze sobą informacje o tym, jak dokładnie dokonało się to mikroskopijny cud. Przez długi czas foton był postrzegany jako niemal abstrakcyjny pakiet energii, maleńka iskra bez kształtu i objętości, czysty punkt matematyczny, wygodny do obliczeń, ale pozbawiony wszelkiego wewnętrznego życia. Taki obraz sprawdzał się w większości eksperymentów ubiegłego wieku. Równania Maxwella opisywały zachowanie światła. Mechanika kwantowa dodawała prawdopodobieństwa. Wydawało się, że nie ma potrzeby poszukiwania żadnych szczegółów konstrukcji. Jednak wraz z tym, jak nasze urządzenia stają się coraz bardziej czułe, a eksperymenty coraz śmielsze, ten płaski obraz zaczyna się zmieniać. Najnowsze badania coraz głośniej sugerują, że foton może posiadać własną architekturę, choć nie w zwykłym trójwymiarowym sensie, ale jako dynamiczna konfiguracja pól. Wyobraź sobie wir w powietrzu lub spiralną falę w oceanie. Nie mają one sztywnych ścian, ale mają strukturę, którą można opisać, a nawet wizualizować. Podobnie foton według najnowszych modeli nie jest bezkształtną kulą energii, ale tylko zorganizowanym, wirującym wzbudzeniem pola elektromagnetycznego, w którym składniki elektryczne i magnetyczne przeplatają się w eleganckim tańcu. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku grupa naukowców z Uniwersytetu w Birmingham zaproponowała model, w którym foton ma określoną formę, zależną od warunków jego powstania i ruchu. Ich obliczenia pokazują, że pakiet falowy fotonu może się rozciągać, skręcać lub zagęszczać, tworząc struktury przypominające pierścienie lub spirale.
Nie jest to sztywna powłoka, a raczej geometria energii, specyficzny wzór pól, które można uchwycić przy wystarczająco dokładnych pomiarach. Takie wyniki łamią zwyczajowy obraz światła jako bezstrukturalnego strumienia i skłaniają do myślenia o fotonie jako o miniaturowym arcydziele architektury, nieustannie przebudowującym się w zależności od środowiska. Jeszcze bardziej fascynujące jest odkrycie, że foton może przenosić orbitalny moment pędu, maleńki impuls skręcający, który dosłownie zwija front fali w spirale. Eksperymenty z tak zwanymi wirowymi wiązkami światła pokazują, że pojedynczy foton może posiadać wewnętrzny skręt, niczym miniaturowa sprężyna. Ta właściwość otwiera niesamowite perspektywy dla kryptografii kwantowej, gdzie forma fotonu może służyć jako dodatkowy nośnik informacji, aż do stworzenia ścieżek optycznych o bezprecedensowej dokładności transmisji danych. W ten sposób foton nie jest już nudnym punktem na wykresie, ale żywą formą o bogatej geometrii wewnętrznej. Jest jak maleńki kosmos w ruchu, gdzie pole wiruje i rezonuje, zachowując w swoim wzorze historię narodzin i drogę przez przestrzeń. Nowe eksperymenty dopiero zaczynają odkrywać tajemnice tej architektury. Jedno jest jednak jasne. Światło jest znacznie bardziej złożone, niż nam się kiedyś wydawało. Jest coś fascynującego w tym, jak foton pędzi przez kosmos. Niezależnie od tego, gdzie się narodził, w rozgrzanym jądrze odległej gwiazdy, w maleńkiej lampie L E D lub w laserze kwantowym, jego prędkość pozostaje niezmienna. dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć milionów siedemset dziewięćdziesiąt dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt dwa kilometry na sekundę w próżni i ani milimetra mniej, ani więcej. Nie przyspiesza ani nie zwalnia, jakby był wbudowanym w tkankę wszechświata metronomem. Ta właściwość stała się jednym z kamieni węgielnych współczesnej fizyki. To właśnie na niej opiera się teoria względności i wyobrażenia o strukturze przestrzeni i czasu. Ale co sprawia, że foton zachowuje swoją stałą świetlną, jakby w nim był ukryty wieczny silnik? Zwykłe wyjaśnienie brzmi sucho. Prędkość światła jest określona przez stałe fundamentalne, przenikalność elektryczną i magnetyczną próżni. Ale jeśli spojrzeć głębiej, pojawia się cała kaskada pytań. Dlaczego te stałe są właśnie takie, a nie inne? Dlaczego foton, który nie ma masy spoczynkowej, rodzi się natychmiast w stanie prędkości granicznej i w żadnych okolicznościach nie może jej przekroczyć ani zmniejszyć? Niektórzy fizycy przypuszczają, że sama natura fotonu, jego wewnętrzna struktura wirowa, kwantowe wzbudzenie pola elektromagnetycznego zapewnia tę stałość. Jakby obrót i wzajemne przeplatanie się składowych elektrycznych i magnetycznych utrzymywały go w idealnej równowadze, nie pozwalając mu stracić ani odrobiny energii na hamowanie.
W tym miejscu na scenę wkracza inna fundamentalna stała, stała Plancka. Łączy ona energię fotonu z jego częstotliwością i określa minimalną porcję interakcji światła i materii. Ale zagadką jest to, że liczba ta nie wynika z głębszych zasad. Jest po prostu dana przez naturę. Skąd wzięło się to kwantowe ziarno rzeczywistości, które nie zależy ani od czasu, ani od miejsca? Niektórzy teoretycy marzą o tym, aby w stałej Plancka dostrzec konsekwencje ukrytej geometrii, czasoprzestrzeni lub dynamiki próżni kwantowej. Inni sugerują, że to właśnie wirująca architektura fotonu może być kluczem do zrozumienia tego magicznego znaczenia. Być może jest to odcisk wewnętrznego obrotu, częstotliwość, z jaką sam foton utrzymuje swoją istniejącą prędkość. Paradoks polega na tym, że im więcej eksperymentów przeprowadza się, od laserów o ultrawysokiej precyzji po obserwację kosmicznego mikrofalowego tła, tym bardziej stabilne pozostają te stałe. Wszechświat jakby celowo pokazuje, że gra toczy się według sztywno ustalonych zasad, które nie zmieniają się od miliardów lat. I właśnie ta niezmienność nadaje światłu jego niezwykłą właściwość bycia uniwersalnym posłańcem, który równie szybko przemierza próżnię laboratoryjną, jak i międzygalaktyczną pustkę. I podczas gdy fizycy poszukują głębokich przyczyn tego zjawiska, foton kontynuuje swój wieczny bieg, nie znając zmęczenia i nie poddając się żadnej znanej sile, która mogłaby spowolnić jego tempo. Jego stała prędkość i związek ze stałą Plancka pozostają jednym z najbardziej poetyckich przypomnień, że nawet w zimnych równaniach natury kryje się zadziwiająca harmonia. Jeśli wyobrazić sobie foton jako maleńki wir energii, staje się oczywiste, że jego wewnętrzne życie nie może być statyczne. W przeciwieństwie do zwykłych cząstek, które można opisać jako małe kulki, foton jest drganiem pola elektromagnetycznego, nieustannie biegnącym w sobie samym. Przypomina miniaturową burzę, w której fale elektryczne i magnetyczne nie tylko istnieją, ale przeplatają się w nieustannym ruchu. Każda część jego drogi to gra napięć, skręceń i drgań, dzięki którym światło pozostaje światłem, a nie rozpływa się w chaosie energii. Klasyczny obraz przedstawia foton jako falę, w której składniki elektryczne i magnetyczne oscylują prostopadle do siebie i do kierunku ruchu. Jednak ostatnie eksperymenty dodają do tego schematu nowe elementy. Badania w dziedzinie spiralnych i tak zwanych wirowych wiązek światła wykazały, że foton może przenosić orbitalny moment pędu. Oznacza to, że nie tylko obraca się wokół własnej osi spinowej, ale także skręca front swojej fali w spirale, jakby wbudowując w nią maleńki wzór wirowy.
Naukowcy faktycznie rejestrują takie skręcone stany świetlne i wykorzystują je nawet do przekazywania informacji kwantowej. Wyobraź sobie maleńkie energetyczne tornado, w którym pole elektryczne wygina się i skręca, tworząc złożone konfiguracje. W niektórych modelach foton opisuje się jako rodzaj skompresowanego pierścienia lub solitonu, samo podtrzymującego się wzbudzenia pola, zdolnego do zachowania kształtu w dowolnej odległości. Te wirujące stany wyjaśniają nie tylko spin, ale także zjawiska, które wcześniej wydawały się dziwne. Na przykład niezwykłe formy polaryzacji lub zdolność fotonu do przebijania przeszkód w określonych warunkach. Ważny niuans. Ta dynamika nie narusza żadnego prawa fizyki. Wręcz przeciwnie, podkreśla ona, jak elastyczna może być sama istota pola elektromagnetycznego. Foton pozostaje bezmasowy, ale jego wewnętrzna krzywizna i obrót tworzą coś w rodzaju energetycznej szkieletu, który pomaga mu zachować stabilność przy prędkościach światła. To jakby niewidzialna sprężyna, która powstrzymuje wir przed rozpadnięciem się. Pomysł ten jest nie tylko piękny, ale także użyteczny. Spiralne i wirowate stany fotonów są już wykorzystywane w kryptografii kwantowej i nowych typach laserów, gdzie skręcenie światła pozwala zakodować więcej informacji niż tradycyjne metody. Oznacza to, że badając wewnętrzną dynamikę fotonu, nie tylko rozwiązujemy zagadki wszechświata, ale także uczymy się kontrolować samą istotę światła. Kiedy foton w końcu opuszcza swoje miejsce narodzin i wyrusza w przestrzeń, jego podróż nie zawsze przypomina swobodny lot w próżni. Nawet najmniejsze spotkanie z materią zmienia ten maleńki kwant światła w uczestnika całego zestawu skomplikowanych procesów. I tutaj szczególnie ważne jest zrozumienie, że jeśli foton rzeczywiście posiada nie tylko energię, ale także własną architekturę, strukturę wirową lub spiralną, to jego interakcja z materią staje się znacznie bardziej wyrafinowana i wielowarstwowa niż wcześniej zakładano. Klasyczna optyka uczyła nas, że foton może być pochłaniany, odbijany lub załamany. Wzbudza on elektrony w atomach, wywołuje luminescencję lub wybije elektrony z metalu w słynnym efekcie fotoelektrycznym. Ale jeśli spojrzeć na foton jako na strukturę dynamiczną, to każdy z tych procesów nabiera nowych odcieni. Na przykład ostatnie eksperymenty ze skręconymi wirowymi wiązkami światła wykazały, że foton z orbitalnym momentem pędu może przekazać swój wir elektronowi w atomie, zmuszając go do obracania się w szczególny sposób. To jakby niewidzialny uścisk dłoni. Malutki wir światła przekazuje swoją spiralną sygnaturę substancji. Niemniej intrygujący jest wpływ środowiska na samą formę fotonu.
Badania w dziedzinie elektrodynamiki kwantowej pokazują, że przejście przez kryształy, nanostruktury, a nawet specjalnie stworzone pułapki optyczne może rozciągać lub ściskać pakiet falowy światła. W rezultacie foton wychodzi już nie taki, jakim wszedł. Jego geometria ulega niewielkiej zmianie, jakby miękki strumień energii dostosowywał się do reliefu materii. Niektóre eksperymenty pokazują, że foton może wybierać kierunek, jakby orientując się w labiryncie atomów i cząsteczek, nie naruszając przy tym zasad prawdopodobieństwa, ale tworząc subtelne wzorce interakcji. Nawet proste odbicie od lustra w takim kontekście wygląda znacznie bogatsze. Foton nie odbija się po prostu jak piłka od ściany, ale wchodzi w krótkotrwały dialog z powierzchnią elektronową, zmieniając na chwilę rozkład pola. Jeśli lustro lub materiał ma specjalną nanostrukturę, foton może doświadczać przesunięcia fazowego, zmieniać polaryzację, a nawet zaczepiać się o granice, wywołując efekty takie jak powierzchniowy rezonans plazmowy. Procesy te leżą u podstaw nowoczesnych technologii, od nadwrażliwych czujników po procesory nanofotonowe. W komunikacji kwantowej można wykorzystać nie tylko energię i polaryzację fotonu, ale także jego kształt, skręt, rozkład przestrzenny, jakby dodając nowe litery do alfabetu przekazywania informacji. W medycynie kontrolowanie interakcji fotonów z tkankami umożliwia tworzenie laserów, które oddziałują punktowo na komórki, nie uszkadzając otaczających struktur. Innymi słowy, foton to nie tylko posłaniec światła, który został pochłonięty lub odbity. To subtelny rzeźbiarz materii, zdolny do zmiany swojej konfiguracji i przekazywania niewidzialnych sygnałów do każdego atomu na swojej drodze. Na pierwszy rzut oka foton wydaje się niemal nieważkim uciekinierem, pozbawionym masy i niezwykle prostym. Jednak im głębiej naukowcy zagłębiają się w jego naturę, tym więcej pojawia się pytań. W końcu ta drobnostka światła ma moc zdolną do ogrzewania gwiazd, wywoływania reakcji chemicznych i dosłownego poruszania materią. Jego energia jest bezpośrednio związana z częstotliwością. Im wyższa częstotliwość drgań, tym foton jest twardszy i tym silniejszy jest jego wpływ na materię. Różnica między łagodnym ciepłem podczerwonym a bezlitosnym promieniowaniem gamma polega jedynie na liczbie drgań na sekundę, ale konsekwencje są diametralnie różne. I tu kryje się pierwszy paradoks. Foton nie ma masy spoczynkowej, ale ma pęd i energię, które mogą wywierać nacisk, niszczyć cząsteczki lub wywoływać przejścia kwantowe w atomach.
Współczesne eksperymenty z pułapkami optycznymi wykazały, że wiązka światła laserowego jest w stanie popychać mikroskopijne cząsteczki, jakby była niewidzialnym wiatrem. Brak masy nie przeszkadza fotonowi w przekazywaniu impulsu, a wręcz przeciwnie, sprawia, że jego ruch jest zdecydowanie czysty i prostoliniowy, podlegając tajemniczej, stałej Plancka, tej samej kwantowej linijce, która określa wielkość energii każdego kwantu. Co więcej, energia fotonu nie istnieje w próżni. Jej charakter zmienia się w zależności od środowiska. Przechodząc przez kryształy, plazmę, a nawet zimny gaz, foton może zwalniać, wyginać się, dzielić na quasi-cząstki. Fizycy z Harvardu zaobserwowali ostatnio zaskakujący efekt. W szczególnych warunkach kilka fotonów może się połączyć, tworząc stan związany z nowym spektrum energetycznym. To podważa powszechne wyobrażenie o świetle jako prostym strumieniu cząstek i sugeruje istnienie bardziej złożonych interakcji, w których częstotliwość, energia i urojona masa splatają się w jeden taniec. W ten sposób foton nie jest po prostu maleńką, bezmasową kulką światła. Jest to kwant energii, który może być jednocześnie łagodny lub niszczycielski, a jego energetyczna osobowość jest określana zarówno przez prędkość drgań, jak i tajemnicze prawa świata kwantowego. Im więcej dowiadujemy się o jego właściwościach, tym staje się to jaśniejsze. Nawet nieważkość ma swoją wagę. Foton, który kiedyś wydawał się zwykłym błyskiem światła, dziś jawi się jako niezwykle złożony i wielowymiarowy bohater sceny kwantowej. Zaczęliśmy od znanego nam strumienia energii elektromagnetycznej i krok po kroku zobaczyliśmy, że za tym promieniem kryje się wirująca architektura, trójwymiarowa struktura, gra częstotliwości stałych, zdolna podporządkować się prawom Plancka, a jednocześnie naruszyć nasze zwyczajowe wyobrażenia o materii. Jest on jednocześnie falą i cząstką, ale te etykiety są już zbyt wąskie. Foton to dynamiczny system, zdolny do interakcji, łączenia się, a nawet zmiany własnego zachowania, w zależności od środowiska, niczym żywa istota światła. Nowe eksperymenty z cząsteczkami fotonowymi, światłem sprężonym i splątaniami kwantowymi pokazują, że foton jest kluczem nie tylko do zrozumienia wszechświata, ale także do praktycznych technologii przyszłości. Od komputerów kwantowych po superprecyzyjne teleskopy i transmisję danych z prędkością myśli. Tam, gdzie wcześniej widzieliśmy tylko jasny blask, teraz pojawia się skomplikowany wzór pól, częstotliwości i energii, z którego utkana jest sama tkanka rzeczywistości. W rezultacie tajemnica fotonu pozostaje otwarta, ale właśnie w tym tkwi jego magia. Każdy nowy krok w badaniach nie zamyka kwestii, ale rodzi dziesiątki nowych. I być może właśnie to poczucie niekończących się poszukiwań sprawia, że foton nie jest tylko przedmiotem badań naukowych. Jest on wiecznym symbolem tego, że wszechświat zawsze jest gotowy zaskakiwać nas jeszcze bardziej.